To nagrywka odpalona. Hunter ty kurwo pierdolona, <laughs> że tak se zarymuję. A tak na serio to Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie. Witam was razem z Adamkiem w kolejnym odcinku z Rafta.
Cześć, siemanko! <laughs>
<laughs> Cześć siemanko, słuchajcie, dzięki za podpowiedzi. Faktycznie nam cofnęło troszeczkę rozgrywkę. Pewnie dlatego, że po prostu zmieniłem, słuchajcie, kompa i nie zapisał się w chmurze odpowiednio zapis poprzedniego kompa.
No jakieś pół godziny.
No i jesteśmy na tym już nowym. Odwiedziliśmy już tamtą zaginioną...
O kurwa! Widzisz te ptaszysko, co tam jest?
To wszystko?
No lata wokół tej wyspy, jakie wielkie, co tu, gryf?
Kurwa, strzały rób!
<laughs> Ale będzie jazda!
<laughs> Ale będziemy go napierdalać!
<laughs> Czekaj, z czego się robi strzały tak swoją drogą?
Pióra, sztabki metalu i deski. Ty kurwo, nie gryź!
Dobra. Kurwa, mamy inne zmartwienie niż ciebie, Zenek, odejdź stąd. <laughs>
<laughs> Mamy inne niż ciebie, Zenek. Dobra, raz, dwa, trzy, kurwa, najebałem 18 strzał.
Ja zrobię więcej.
Ja pierdolę, ale będziem gryfa napierdalać. Gigantyczna wyspa challenge, nie Minecraft wideo recenzja właśnie wlatuje.
A daj mi skrzynkę!
No kurwa, są dwie skrzynki z drewnem, to ten oddaj mi skrzynkę.
<laughs> Stwórz, ile mam? 6, 12, 18. Więcej nie mogę, bo pióra za mało jest.
I chuj, niech będzie. Ja w międzyczasie też poprzepalałem trochę rzeczy.
Znając moje szczęście to... Czekaj, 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 bo my kurwa napierdalamy, a tu są pióra przecież. Bo co chwilę siada ta mewa na butle.
<laughs> Siadam Ewa na butle.
<laughs> No.
Dobra.
Biała mewa wleciała na rejony. Mam 36 strzał.
<laughs>
<laughs>
Biała mewa wleciała. O ty kurwa gałganie.
Czekaj, ja odłożę niepotrzebne rzeczy, takie jak tutaj te... Co to jest? Pompka do powiększania penisa, to nie?
<laughs> Nie, to jest potrzebne na wyspę, to każdy na wyspę bierze, kurwa.
<laughs> To zostawię, to zostawię.
Zostaw, zostaw. <laughs> Ja pierdolę. Ty, tą sieć weź, kurwa, na tego. Alpakę złapiemy dzika jakiego, kurwa, tutaj przeholujemy na wyspę.
A to ja odłożyłem. No ale dobra, wziąłem.
Łopatę trzeba zrobić, kurwa. O, ale tu wyspa jest jebitna, matko bosko,
My tu będziemy kilka odcinków siedzieć, stary. Wątpię, żebyśmy się wyrobili w tym jednym.
No to ze dwa se posiedzimy, albo trzy. Albo dawaj się w ogóle, kurwa, rozbijem tutaj i pohodujemy coś.
No i w ogóle jakoś, nie wiem, z dupy mi YouTube zaczął proponować jakieś filmy i właśnie widziałem. Koleś zrobił, że podpłynął do wyspy i tratwę zbagował wokół wyspy, ją rozbudował i na wyspie mieszkał.
<laughs>
No, to się chłopu zachciało nowej aktualizacji. Ej, my tam płyniemy?
Płyniemy, ale płyniemy bardzo powoli, bo jest wiatr.
Ja chcę tam być już!
Wiatr jest całkowicie przeciwno...
Kurwa.
<laughs> Jak przykucnięty, kurwa.
Panie, patrz! Motorek w dupie, jazda.
Jazdywy. Ale zajebiście duża ta wyspa jest. Dobrze sobie drugą siekierę zrobiłem.
Kurwa, ty.
Się tak...
Ja muszę sobie dzidę zrobić nową.
No ja sobie ogarnąłem właśnie jedną.
Patrz, ja tam zaraz dopłynę. A ty niestety razem ze mną, ja chciałem być tu pierwszy. To jest Ameryka.
Tak, to jest Ameryka.
Dokładnie tak.
Adamek Kolumb, kurwa.
<laughs> Ty tego bambusa można ściąć?
No właśnie nie wiem, pewnie można. Tak nie można, no to chuj.
Ty byś wziął te zawiosło, a nie tylko ja wiosło.
A ja nie mam wiosła! Zmarnowałem wiosło, żeby do...
Dalej już chyba nie można podpłynąć, bo tu jest płytko? Nie, płynę, dobra, nie można.
Nie, płyniesz, płyniesz. Dobra, ja już zarzucam.
Zarzucaj. O, pięknie.
Wjeżdżamy na rejon. Dobra, tego nie można jebnąć, nic.
Dobra, nie da się.
Drewno tu mamy, wycinamy od razu.
Oho! Żółty kwiat, nie wypierdalaj.
Nie, białe i czerwone tylko, patriotycznie.
Żółty. Nie. Ej, noc się robi. Dlaczego do jednego drewna weszliśmy?
No to... No to tylko ten, weźmiemy sobie, o, tu arbuzy są.
No to panie. O, ale subcio. Ja nie spodziewałem się, że takie dupne wyspy będą. Ja myślałem, że...
Nie no, to jest właśnie gigantyczna wyspa teraz.
No. Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę, jak zaakcentował, ja pierdolę.
<laughs> Ja trochę taki ruski, wie.
O, taki.
No, gawari paruski.
A, suka bliti na chuj. Rush B, dobra, dawaj kurwa, idziemy w spanie.
Okej. Okay. Sabaka in the my house.
<laughs> Sobaka in the...
<laughs> Wiem, że sabaka to pies.
Tak, sobaka to jest pies.
Kurwa, miało się 3 lata rosyjskie w gimnazjum. A ja, kurwa, cyrylicę potrafię czytać.
Ja to samo, dobra.
Prawie.
Kima.
O, stópki, fetysz.
Normalnie wjechało.
Dobra, trzeba się napoić energetykiem tutaj z naszej muszli.
Dobra, to ja sobie wezmę energola w postaci 2 razy mango.
O kurwa. Ej, nie cheatujemy aż tak, że mango wpierdalasz.
O, oj, i ptak leci!
Gdzie?
Nie, nie jebłem go. Myślałem, że go jebnę, ale go jeszcze nie jebłem.
Co ty mnie straszysz, chłopie? A tu obsrany już stoję na tratwie. Bo ptak leci. Powiedz mi, jak ja mam strzelać tą siatką, jak nie mam no ammo?
Nie wiem. O! Łopata jest!
To znaczy, gdzie ty polazłeś? A tam ptaszysko leci! Ty, on ma kamienie!
Ty, grzyby są jaskiniowe!
A ty w jaskini jesteś?
Tak, wszedłem do jaskini. O kurwa.
Widzę tą jaskinię, idę. Oj. Do łopaty, ja nie mam łopaty, masz łopatę?
Czekaj, bo my nie w tej samej jesteśmy. Nie mam łopaty.
A tu jest piasek pewnie, tu jebać ten piasek.
Tak, ale to jest ziemia, nie piasek.
Ziemia? Dobra, idę zrobić łopatę, panie.
Idź rób łopatę, panie. O, biały kwiat znalazłem.
Ja będę ten, twoim sługą, żeby nie, brzydko nie powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Tak delikatnie mówiąc.
Ja, co to za drzewo jakieś takie wielkie?
To jest krzywek drzewo baobab. Ma na imię Bartek.
O kurwa! Ten ptak z kamieniami lata!
No mówiłem! A tu nam gryzie śmieć. O.
Rzucił mnie kamieniem, ty skurwysynie, chodź tu!
Cześć się, że tylko kamieniem.
To jest ptak, daj kamienia.
<laughs> Tak.
Chodzę na górę tej wyspy.
Nie wchodź.
Jestem już, za późno.
<laughs> Ja się łudziłem, że coś zmieni, że powiem nie wchodź.
O, rzucił kamieniem, a mnie nie trafił. Gdzie ty, kurwa, gałganie jesteś? Pierdolne w ten łeb.
Myślałem, że do mnie mówisz.
Nie no. Do ciebie bym tak brzydko nie mówił.
Czyżby?
Podnieś krata. O, trochę rzeczy było.
Kratę piwa masz tam?
O kurwa! Dzik!
Gdzie?
Dzik!
Izak?
Napierdalam dzika!
Izak? <laughs>
Izak, chodź piąteczkę przybijesz, kurwa! Dostał 4 strzały. Jebcha mnie!
Gdzie jesteś?
Na górze! Kurwa, dzik!
Na górze nad tą?
Dzik w dupę dostał! Popierdolony jakiś!
Jak ty tam wlazłeś?
O, dostał, jest! Rozjebałem dzika! Kurwa, do wody leci! <laughs> Jak? O, ale pierdolłem. O, mam!
Arbuz!
Skórę i głowę dzika znalazłem.
Super. Ta! Ten pieprznął mnie! O ty, kurde, chodź tu, gałganku. Ale cię pieprznę, nie? Ptaszysko. Pan zanurkował. Ej, tu jest jego ten. Gniazdo.
Kurwa, ja nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Dobra, widzę tratwę.
Dostał! A! Ty, zajebał prawie mnie. Ty, ja gram kobietą.
No.
Teraz słyszałem, ona się wkurwiła, takie zrobiła.
A.
Bo dostała kamieniem w ryj. Od ptaka.
O, jak widziałem, jak ptak popierdolił. Jak poleciał, jaką dzidę zrobił.
Bo tutaj on kamienie zbiera. W jednym miejscu, wiem gdzie. Stoję koło tego.
O, dostałem właśnie z kamienia. Ty kurwo jebana, mnie zaraz ubije.
I tych dużych drzew nie da się ściąć.
No, nie da się.
O, białe kwiaty. Gdzie ten śmieć jest? Dobra, nie będę obrażał. Gdzie te ptaszysko jest?
<laughs> Nie będę obrażał.
Gdzie ten latający pomiot jest?
Słyszę się, chodź tu. Nie trafiłeś, haha. Napraw sobie oczy.
Kurwa.
O!
Nie dostał?
Dostał! Aż pióra się posypały.
O, o nieprzytomny!
Idę ci pomóc.
Chodź!
Podnieś hunterka, znajdź łóżko. <laughs> Mam cię na plecach. Stary na plecach. <laughs>
O, z Hunterem na plecach.
Idę łóżeczko, gdzie jest tratwa? Tu jest tratwa. Patrz, do łóżka cię podniosę. Stary, wytrzymaj. Nie idź w stronę światła. Nie zasypiaj mi tu.
Nie ma właśnie światła.
O kurwa. To nie zasypiaj.
<laughs> Dobra.
Patrz, w dupala cię klepnę, żebyś nie zasypiał.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Znajdź łóżko.
Kurwa, jak to wygląda, jak biegnie.
Pyk! Tylko ja wstań.
W ogóle wrzuciło mnie pod ten.
<laughs>
O kurwa, jestem pod spodem! Myszką nie mogę ruszać! Rekin! Kurwa, znowu!
Podnieś Huntera.
<laughs> Pod spód!
<laughs> Znajdź łóżko. No i co? No jest łóżko, no co? Jebnąłem cię na łóżko.
O!
A, dobra, umieściłem, dobra, teraz, dobra, działa.
O, dobra, jest. Uff, mogę się obracać, mogę wszystko, tak.
Żyjesz? Nice.
Mam skórę, to skórę odblokuję w takim razie recepturę jakąś.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
A nie, to jest grzyb jaskiniowy, to tutaj nie mam. Ze skóry zbadaj. Prawie plecak mogę, wełnę, głowę tego nie mogę, skurwysyna guźca. A to guziec, taka świnia z Afryki.
<laughs>
No.
Ej, dlaczego tu jest twój młotek, tak swoją drogą?
Bo wrzuciłem go, bo mi był niepotrzebny. Bulion z głowy mam, kurwa, czujesz to?
Czuję.
Jaka receptura?
Czuję? Czuję. Czuj, czuj. Dobra, wracamy ubić ptaszyska.
Bulion z głowy. Jeszcze raz?
Lamę widzę! <laughs> Idę ją... Chodź, chodź, lama, lama, na tamtej wyspie, tam na wprost. Patrz, między drzewami dwoma idzie.
<laughs> Widzę, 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 widzę.
Ciekawe, czy będzie pluła. Czekaj, ja właśnie też poluję na niego, żeby dostał, bo on padnie zaraz.
Musimy uważać na rekina.
On już tyle dostał, że zaraz padnie. Nie fair, ty masz płetwy. Ja już nie mam nic.
A ja już zaraz ten będę miał. Koniec.
Dętkę. Ty! Rekin się zbagował!
Tak?
Widziałem go, jak próbował wpłynąć tam, gdzie, na tą wyspę, gdzie jest ten kamień.
O, alpaka!
O, tu jest ptaszysko. To jest alpaka, dobra.
Albo alpaka, albo ten, nieważne.
Dobra, ja mam to, tylko nie mam ammo. Jak tu zrobić ammo do tego, że co, kurwa? Gdzie ona jest?
Hasała sobie gdzieś, ja tutaj na ptaszysko patrzę, wiesz?
Dobra, podnieś czerwone porzeczki!
O, dostał!
To już drugi raz.
Chodź, kurwo.
Gdzie ona hasała sobie? Ptakiem zajebał. Ty, no nie ma jej. Ej, o, jest tu.
Dostał jeszcze raz.
Patrz, jak biega. Ty, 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 ty. <laughs> To bardziej kangura przypomina niż jakąś alpakę.
O ty kurwo jebana.
Ej! Ej! On żyje?
Żyje, żyje.
U mnie zawisnął w powietrzu, znaczy leci w powietrzu, ale nie ma animacji, tylko tak, że jak rzucał te. Jest.
Żyje, żyje cały czas.
Dobra, chodź, ubijemy tego ptaka i będziemy się bawić z resztą.
No, musimy go ubić. <laughs> Jak se hasa.
Mam nadzieję, że się nie będzie respił. Co?
Jak se hasa ta alpaka.
Śmiesznie, nie? No tak niespotykanie. Gdzie on jest?
Chyba leci po kamienia kolejnego.
Oj, dobra, chodź. No. Ała, dostałem, ty, kurwa, ty.
No, nurkuj ziomuś po kamień.
Gdzie on nurkuje?
On sobie różne wybiera miejsca.
O, co śmieć.
To jest randomowo.
<laughs>
Leci w moją stronę. Jeb! Kurwa, nie dostał.
Mnie też nie dostał. A ty dostałeś?
Nie.
Ja mam full HP jak coś.
<laughs> No ja na hita jestem.
To może się weź, nie wiem, podlecz czy coś?
Ile jeszcze mam strzał? Kurwa, jedną strzałę mam.
To trzeba będzie zrobić. Jestem ciekaw, na ile on jest strzał. A tu jest. Dobra, chodź, mnie bierz. Triggeruj się na mnie, ziom. Bo ja mam strzały i cię mogę je ujebać. O kurwa. O, o! <laughs> Podlecz się. Jedzonko.
Nie widzę, gdzie on jest.
No, prawie mi jebnął. Jest tu.
Dobra, widzę go.
Dostał! Tylko nie... Ała! <gasps> Szary ekran.
Dobra, wracamy na bazę na razie.
Szary ekran.
Wracamy, trzeba więcej strzał przygotować.
Może tego ptaka też da się siatką?
Nie wiem.
Nie! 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 Jak coś, to będę płakał. Jak będę płakał, to znaczy, że padłem, nie?
Wracaj.
Mam połowę HP.
<laughs> Wracaj.
Się leję z nim. <laughs>
Gałganie, wracaj.
Pytanie, czy jak on dostanie, to wypuszcza kamień?
Nie.
Okej.
To tak nie działa.
Dobra. On jest easy do rozwalenia. Już mamy jego schemat.
Masz już ogarnięte?
Już ogarnięte.
To elegancko. Ja sobie muszę strzały porobić. Zobaczę, czy tam czegoś rekin przy okazji nie rozjebał za bardzo.
Mhm.
Widzę jeden brak. Dobra. O kurwa, wpadłem. Ale okej, jestem, żyję. Deski poproszę, plastik poproszę.
No chodź tu, wyląduj koło mnie, proszę, koło mnie. Nie chce mi się biegać za tobą. No to za głupi ptak, no.
O kurwa, woda.
O, mango. Muszę sobie zjeść trochę.
No ja też muszę sobie trochę posilić się. Bo mi się pokończyło żarcie.
Pyk. O. On chyba do ciebie będzie zaraz leciał, nie? Tak, kurde, co ci się w nogę coś stało?
Nie, no nie.
Ktoś cię urządlił, czy jak?
<laughs>
Jak ona biega śmiesznie.
No może tak ma, może taka się urodziła, nie obrażaj jej.
<laughs> Dobrze. Zastanawiam się, jak mogę strzelić tą siatką. Mam cały czas no ammo.
Widzowie, proszę napiszcie. Pomóżcie nam rozwiązać problem siatki.
Dobra, ja tam idę do ciebie. O kurde, jestem ciekaw. To jakie dźwięki wyda...
<laughs>
Nie, to ptak! To chyba cię pojebało, koleś, ty. Ja jestem w wodzie i nie wolno tak bezbronnego bić.
Nie wolno bezbronnego bić.
To ja se płynę, a ja myślałem, że to alpaka takie dźwięki wydaje, a to ptak i takie surprise.
Nie, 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 nie. Dobra.
Ta, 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 ta.
Lecę się napierdalać z tym ptaszyskiem.
Ja muszę trochę strzał dorobić.
No ja właśnie dorobiłem sobie 12.
Bo mam tylko 20.
<laughs> Tylko 20 masz?
<laughs> No. Mało, co?
No to powiem ci, że to kurwa bida, nie?
A, to jest jedzenie! To jest jedzenie! Czekaj, odłożę wszystko, żeby nie zginąć jak picza.
Dobrze.
I później płakać, że nie mamy rzeczy. To jest... Gdzie są liście? Tu są liście. Kurwa, ja już się gubię w tych skrzynkach.
Ja to guźca szukam. Może się zrespi nowy, czy nie?
Okej.
Czerwone porzeczki zebrałem, ananasa.
Sobie tak. Mhm, o kurde.
Ty, tam kolejne jakieś ptaszysko lata. Co to kurwa za ptaszysko jest? Ziomuś.
Mnie się nie pytaj.
Jakieś takie też se drepta jak alpaka.
Ty, a tego dragona, kurwa, jak go jebnąć?
Jakiego dragona?
No ten ptak, on kurwa jak dragon jakiś lata, człowieku z RLCrafta.
O! No chodź tu, ziomuś.
Ptaszysko, smoczysko. O ty kurwa. Chciał mnie jebnąć, gdzie ty jesteś, gałganie? Tam jesteś, dobrze. O, blisko zanurkował i jeb! Kurwa, jak go nie trafiłem.
Dasz radę. Dasz radę.
Dostał. Rzucił kamień.
Te, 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 te.
Leci znowu w moją stronę. I jeb! Dostał. Kolejny hit poleciał w niego. Dobrze, ja go mam już agro na niego, już jest ogarnięty.
Tak? To chyba dobrze, nie?
Kurwa, tylko go... <laughs> Tylko go trafić dwa razy nie mogłem, tak ogarnięty. A było obok mnie dosłownie.
No to... <laughs> To ładnie.
Także nie do końca. Chciałem być fajny przez chwilę, nie wyszło mi.
<laughs> A, tak to jest jak się...
I jeb! O, dostał! Dostał! Jest, kurwa, ubity! Podnieść skrzekacz. 12 piór, 4 surowe udka i 2 głowy.
Wow.
Mamy dropa ze skurwysyna, dobrze.
No to kurde, stary.
Chociaż to nie jest zbyt opłacalne, powiem szczerze. W porównaniu do tego, ile strzał się na niego wywala. A tam jest jeszcze, kurwa, jakiś indoor jebany. Czekaj, wezmę tego też odpierdolę. <laughs> Jak to biega śmiesznie. Kurwa. No, zawracaj. Dostał raz. <laughs> Jak to pomyka. No, wracaj. Kurwa, nie trafiłem. No chodź. No chodź. <laughs> O!
Aha.
Kurwa, nie mogę go trafić.
Ty. Dobra.
No.
Sprawdziłem na szybko wiki jedno.
No.
Rzecz, jak z tego gówienka korzystać.
No.
I kamień i lina jest potrzebna, żeby stworzyć amunicję do tego. Tylko dlaczego my nie mamy tego odblokowanego? I to jest dziwne dla mnie.
Czy coś nie wzięliśmy? Zbadano. Linę? Zbadano. To what the hell?
Kurwa, gdzie on jest? Przecież go jebłem.
Wow.
Co to tam jest? Jakieś takie dziwne.
Nie wiem, mnie się nie pytaj.
Nie, tutaj na dole nic nie ma. Na wodzie widzę coś dziwnego, wiesz?
Wiem, że są na przykład na wodzie <clears throat> tratwy. Te tutaj gdzieś koło tego.
No właśnie taka... Widzisz mnie na wyspie? Zobacz. Skaczę teraz.
No już patrz, czekaj, muszę wejść wyżej. Gdzie ty jesteś?
Po prawej stronie twojej.
Gdzie po prawej stronie?
W lewo.
No.
Widzisz mnie, czy nie? Delikatnie na prawo.
Nie, ślepy jestem. Ty jesteś gdzieś na górze?
Tak.
Koło tych dupnych drzew? A, widzę cię, no teraz cię widzę. Zlałeś mi się z drzewami, stary.
Patrz, i tam, w tę stronę, coś tam jest, kurwa, ja tam idę.
No. No. Ale co, na wodzie?
No na wodzie.
Widzę dwa plastiki jakieś.
No.
Jak jebnął. <laughs>
Na bombę.
No.
Skoczyłem. Rekina nie widzę. Co to było?
Co?
Coś pierdolnąłeś.
A, sorry, walnąłem w mikrofon pewnie ręką.
A, plastiki i ten.
Aha, dobra, już rozkminiłem, jak tu znaleźć ten. Jak zrobić to.
To, no.
Do siatki żeby lamę złapać.
No.
Musimy mieć proch strzelniczy, a żeby go zdobyć, musimy ubić pufferfisha.
Czyli rozdymkę, dobra.
Tak, rozdymkę. I on jest... Jego można gdzie znaleźć? Chuj wie.
<laughs> Chuj wie. Myślę, że gdzieś przy wyspie będzie.
Gdzieś tu koło wysp pływa. No, koło wysp pływa. Patrzę. Że gdzieś koło wysp.
Dobra.
Więc wszystko wiadome. Dlaczego tutaj...
Jakiś trop mamy.
No, w końcu. Będzie coś nieużytecznego zamienimy w coś użytecznego.
<laughs>
Trochę się najedzmy tym. Okej. Dobra. Ja trochę tutaj wezmę. Zrobię na tej naszej tratwie porządek.
Tu nic nie ma.
Hyc, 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 hyc. Kurde, nie mogę tam skoczyć. No, ale alpakę trzeba będzie ogarnąć bez kitu.
No to będziemy tu stać. I musimy znaleźć pufferfisha.
To się ogarnie, to się ogarnie, kurde. To słuchajcie, widzowie fani, weźcie tam popodrzucajcie trochę pomysłów, co my możemy porobić na tej wyspie, co tu ogólnie jest do zwiedzenia.
Mhm, dokładnie.
Takie małe kompendium.
Na co powinniśmy zwracać uwagę?
Tak, małe kompendium wiedzy weźcie nam przygotujcie tutaj. Jak często te jebane skrzekacze się respią i w ogóle.
<laughs> Dokładnie tak.
A my sobie normalnie tutaj pozwiedzamy jeszcze, bo tutaj faktycznie jest odbiornik na tej wyspie, że no jest tutaj tak jakby no ten talerz, nie? I właśnie stąd mieliśmy właśnie sygnał.
A! To ktoś tu był.
Ktoś tu był, kurwa, jak Domestos, no i teraz trzeba...
<laughs> Co?
No kurwa, a jak było w reklamie? Tu byłem Domestos. No, także właśnie dlatego mówię, że ktoś tu był, jak Domestos.
<laughs> Ja oglądam reklam i nie mam pojęcia, o czym mówisz w tym momencie.
<laughs> No, ale to mniejsza o to. Dobra, mordy, mordeczki, mordunie, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie. I to by było na tyle. Cześć alpaka, hasaj se dalej. No i KC was bardzo mocno i kolejny odcinek za tydzień, a już w ogóle kolejny odcinek, słuchajcie, będziemy nagrywać, kiedy będzie też ten update nowy, który wyjdzie 3 grudnia, także polecimy, pewnie znowu usiądziemy i pierdolniemy tak ze 3 odcinki.
O, no tak. 50 odcinków. <laughs>
Ta, bez kitu, 50 odcinków będzie jebnięte.
Co będziemy się ograniczać? <laughs>
No. I będzie gitarka, także to było na tyle, KC was bardzo mocno i do następnego, trzymajcie się, and yo!
Pa, pa!